Okej, to już nagrywam.
Daj mi moje rzeczy.
Nie chcesz na tym usiąść?
Ja ci dam, Ewa. O, ja ci dam.
Dobrze się bawisz?
Doskonale.
Staniki!
O, tak! Tak, tutaj, tutaj, tutaj. Wow.
Wiem.
Wow, wait, wait! To się nazywa a nie, to nie są bokserki, to były jakieś, nie wiem, stringi.
Stringi dla mężczyzn.
Nie, nie wjeżdżaj w telewizory, bo coś rozwalimy. Ja nie jedziemy, jedziemy tam.
Gdzie idziemy?
Może spadnę. Trzymaj mnie.
Trzymam.
Dlaczego to do mnie przemawia za każdym razem, jak tu przychodzę?
O tak, nie mam nóg. Ja biedna. Uch.
Okej.
Może jestem ruda, ale przynajmniej mam kierowcę. Wow!
Dostanę prawo jazdy i wam wszystkim pokażę. Au! Musiałam sobie...
Tak, chcę to! Co mi tam dają? Chcę to!
Co chcesz?
Heja!
O!
O, jak aniołek. Tu, a tam są cukierki, czy jeszcze nie ma?
Chyba nie.
O.
Mi się wpada cukierki.
Kupmy balony, chcę balony. Gdzie są balony? Nie ma balonów? Są balony?
Są tu.
O, tu, wow.
Gdzie? To te.
Tu.
Happy 40th birthday!
Ale gdzie takie? Jak one po 2 funty?
50, nie, czekaj, 60 muszą być.
No to dajesz 60.
60. urodziny? A nie ma takich plastikowych kubeczków, białych, po prostu zwykłych takich? O, właśnie o to mi chodzi.
O te?
Nie, nie takie duże, mogą być te małe. Ej, ale tam jest 100 tysięcy białych za... Halo, wow, wow.
Ty ją teraz zobaczysz.
Gdzie? Gdzie tak w zakręt ostro wchodzisz? Ty? To moi ulubieńcy.
You don't know.
Nie! Nie wiedziałem, że on tam jest.
If I was your boyfriend.
Baby, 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 o! Ty, tyle.
Gdzie? Gdzie?
Idź tu, idź tu, idź tu.
Dajcie mi go!
Kręć tu i jedziemy im naprzeciw. Pip, pip.
Jakbyśmy tak to zobaczyli.
Tak zrobię pip, pip. Ja mogłam zrobić kanapki, było mi tylko powiedzieć, ja mogłam...
Mogłaś, ale nie zrobiłaś.
Ale nikt mnie nie poprosił, nie rzucaj się do mnie. No.
Wybacz, wybacz, przepraszam, to wszystko moja wina.
No.
Weźmy na mrożonki.
Na mrożonki?
Na alkohol.
Nie. Myślałam, że... No jaj.
A co ty chcesz zrobić?
Nie, bo ty mówisz, że idźmy po jakieś frytki i ja tak pomyślałam o tych mrożonych.